Tego nie mógł zrobić człowiek. To zrobiły bestie. Tak o tej sprawie mówili powołani do niej policjanci z grupy operacyjnej. To, czego doświadczyła ofiara, było wstrząsające nawet dla najbardziej doświadczonych śledczych. Nigdy nie udostępniono dokładnego opisu zadanych obrażeń, ponieważ były zbyt drastyczne. Ofiarą była piętnastoletnia dziewczyna. Wracająca samotnie w środku nocy z dyskoteki. Czy mogła uniknąć tego tragicznego losu? Temat na dzisiejszy odcinek poleciła Beata. Dziękuję za tę i wszystkie inne podsyłane przez Was historie. Rodzina Pilarskich mieszkała w Zbylutowie. Zbylutów to niewielka wieś dzisiaj położona w województwie dolnośląskim powiecie lwóweckim w gminie Lwówek Śląski. W momencie, gdy miały miejsce wydarzenia, o których będę opowiadał, było to województwo jeleniogórskie. To wieś zamieszkiwana przez kilkuset mieszkańców. To bardzo spokojna okolica, w której od lat nie dochodziło do poważniejszych przestępstw. Ewa była najstarszą z rodzeństwa. Urodziła się 21 listopada 1977 roku. Jej rodzice mieli własne gospodarstwo, a prócz tego prowadzili też niewielki bar. To osoba kontaktowa, bezpośrednia. Wśród znajomych budziła sympatię, nie należała do osób konfliktowych. Dała się poznać jako przyjazna i ciepła. To dziewczyna o długich włosach. A w czerwcu skończyła naukę w szkole podstawowej. Od września wybierała się do pierwszej klasy szkoły handlowej w Jeleniej Górze. Jednak niestety nigdy nie rozpoczęła tam nauki. Była sobota 21 sierpnia 1993 roku. Ewa tego dnia postanowiła wybrać się na dyskotekę odbywającą się w sąsiedniej wsi chmielno. Rzadko bywała w tego typu miejscach. Jak dotąd było to jej trzecie w życiu wyjście na taką imprezę. Z domu wyszła kwadrans po godzinie 20. Na miejsce dostała się autobusem PKS. Wystroiła się. Ubrała piękną, ciemną spódnicę. Do autobusu wsiadła na przystanku w okolicy sklepu. Wsiadła sama. Koleżanki, z którymi się wybierała, wsiadły na kolejnym przystanku. Impreza odbywała się w barze za ciszę to miejsce znane w okolicy. Na imprezy organizowane w barze przyjeżdżali ludzie z okolicznych miast. Udział w tej 21 sierpnia miało wziąć 150 osób. Tyle właśnie było biletów wstępu, ale z czasem liczba uczestników wzrosła do ponad 200, ponieważ kolejne osoby wchodziły już bez biletów. Sama Ewa na dyskotece nie tańczyła. Raczej stała przy ścianie i rozmawiała z koleżankami. Ewidentnie nie była tego dnia w nastroju. Między godziną drugą a trzecią w nocy postanowiła już wracać do domu. Była zmęczona i nie miała już ochoty dłużej tam siedzieć, podczas gdy koleżanki tańczyły na parkiecie. A jej koleżanki bawiły się dobrze i planowały zostać jeszcze z godzinę. Jedna z nich Namawiała ją, by poczekała, a potem wrócą wszystkie razem. Ewa powiedziała jednak, że musi wracać do domu i nie może czekać. Wobec tego, w środku nocy, sama zdecydowała się wracać. Jak mówili jej rodzice, była bardzo odważna i niczego się nie bała. O tej porze nie jeździły już żadne autobusy. Musiała pokonać tę trasę na piechotę. Chmielno i zbylutów. To położone koło siebie miejscowości. Łączy je kręta, wąska, ale dość dobrze oświetlona droga. Uczestnicy imprez często wracali tą trasą. Ewa do pokonania miała nieco ponad kilometr, nie dotarła jednak do domu. Rodzice, zdając sobie sprawę z tego, że nie wróciła do domu na noc, rano szukali odpowiedzi na pytanie na to, gdzie jest u jednej z jej koleżanek. Ona jednak nie wiedziała. Okazuje się, że ostatni raz była widziana, gdy wychodziła z dyskoteki sama. Potwierdził to m.in. ochroniarz pilnujący tego miejsca. Barman twierdził, że ostatni raz widział ją około godziny trzeciej w nocy. Rodzice zgłosili sprawę na policję i szybko wszczęto poszukiwania. Przez całą niedzielę próbowano ustalić, co się stało. W pomoc, w poszukiwaniach zaangażowali się krewni zaginionej, jej znajomi, a także mieszkańcy z Bylutowa. 500 metrów od domu sąsiad natrafił na bieliznę. Wówczas nie zdawał sobie sprawy, że miała miejsce akcja poszukiwawcza. Zignorował to. Dopiero kilka godzin później, gdy dowiedział się o zaginięciu Ewy, skojarzył znalezisko właśnie z nią. I słusznie. Rodzice Ewy rozpoznali, że bielizna należała do niej. To nie zwiastowało niczego dobrego, ale nie można było jeszcze tracić nadziei. Przeszukiwano okoliczny las, a także pola. Poszukiwania tego dnia zostały przerwane z powodu silnej burzy. Z tego względu nie poznaliśmy tego dnia odpowiedzi na pytanie, co się stało z Ewą. Odpowiedź przyszła wczesnym rankiem już w poniedziałek. Wtedy, zaledwie 100 metrów od domu, w lesie, w zaroślach, znaleziono nagie ciało dziewczyny. Choć jego stan był makabryczny, to już na początku z całą pewnością potwierdzono, że było to ciało Ewy. Znalazł je właśnie jej ojciec, który prowadził poszukiwania wraz z kordonem policyjnym, jak potem przyznał. To najgorszy obraz, jaki widział w życiu. Myślę, że dla większości osób pracujących przy tej sprawie taki był, a dla ojca trudno to sobie nawet wyobrazić. Nie ulegało wątpliwości, że nie był to wypadek. Ktoś pozbawił ją życia i był przy tym niezwykle brutalny. Przed śmiercią została brutalnie pobita, a w końcu napastnik wbił w jej ustaki przebijając tchawicę i tym samym doprowadzając do zadławienia krwią co było właśnie przyczyną śmierci pomimo intensywnych opadów minionego wieczora to nie wszystkie ślady zostały zamazane choć nie było śladów obuwia to na ciele i ubraniach dziewczynki znaleziono ślady pozostawione tam prawdopodobnie przez sprawcę przeprowadzono oględziny ciała ślady na nim Wskazywały na to, że dziewczynka bardzo starała się bronić, ale była bez szans. Zaatakowało ją co najmniej dwóch napastników. Działali z pobudek seksualnych. Obrażenia zadane ofierze były czymś, z czym rzadko mają do czynienia śledczy. Napastnicy pastwili się nad dziewczyną i zadali jej mnóstwo cierpienia. Ewa została zgwałcona przed śmiercią. Szczegóły były tak drastyczne, że nie podawano ich do opinii publicznej. Sekcja zwłok wykazała, że ofiara była trzeźwa w momencie śmierci. Również według świadków nie piła alkoholu na imprezie. Mieszkańcy z Blutowa byli przerażeni. Jak mówili, dotąd żyli spokojnie. Nawet wychodząc do kościoła, nie musieli zamykać drzwi, bo czuli się bezpiecznie. Po tym, co się stało, wszystko się zmieniło. Większość ludzi mówiła jednym głosem: Za tym, co się stało, nie mógł stać nikt z okolicy. To musiał być ktoś obcy. Żaden ze swoich by tego nie zrobił. Może i sąsiedzi nie zawsze żyją ze sobą w zgodzie, ale na pewno nikt nie byłby zdolny do czegoś takiego. Innego zdania byli śledczy ich zdaniem. Sprawcy pochodzili z okolicy, ponieważ dobrze znali ten teren. Miejsce porzucenia ciała nie było miejscem, w którym doszło do zbrodni. Najprawdopodobniej wciągnęli dziewczynę do samochodu i to w nim straciła życie. Gdy już skończyli się pastwić, podrzucili ciało w miejscu, w którym liczyli, że przez jakiś czas nikt go nie znajdzie. Możliwe, że Ewa znała swoich oprawców chociaż z widzenia. I dobrowolnie wsiadła do auta, licząc na podwózkę. Śledczy stworzyli profil psychologiczny sprawców. Zdaniem biegłych cechuje ich sadyzm, psychopatyczna osobowość i pełna świadomość popełnienia tego czynu. Śledczym, w wyniku wytężonej pracy, udało się zawęzić krąg podejrzanych do około 130 osób. Dysponowano pokaźnym materiałem dowodowym. Wiele wskazywało na to, że w przypadku wskazania konkretnych osób nie powinno być problemu powiązać ich z zabójstwem piętnastolatki. Pogrzeb Ewy odbył się 25 sierpnia. Pojawiło się na nim wiele osób. Za trumną szło kilkaset osób manifestujących w ten sposób solidarność z załamanymi rodzicami. Podczas pogrzebu Zaledwie pięcioletni brat Ewy krzyczał do rodziców, że to ich wina, bo pozwolili ją tam zakopać, a trzeba było ją zabrać do lekarza. Próbował też odkopywać grób. Maluch jeszcze nie rozumiał tego, co się stało. Z relacji matki wynika, że chłopcu, choć miał zaledwie pięć lat, posiwiały wszystkie włosy. Istniało prawdopodobieństwo, że sprawcy brali udział w tej samej imprezie, na której była Ewa. W związku z tym policja przesłuchiwała uczestników zabawy z nocy z 21 na 22 sierpnia. Wśród przesłuchiwanych były też koleżanki, z którymi była w tym miejscu Ewa. Na podstawie zeznań świadków stworzono portrety pamięciowe dwóch mężczyzn prawdopodobnie odpowiedzialnych za śmierć Ewy. Pierwszy mężczyzna był w wieku około 40 lat. Wzrost 175 cm. Dobrze zbudowany. Oczy wyłupiaste. Włosy ciemne, czesane do góry, sięgające do ramion. Proste, z grzywką opadającą na czoło. Ręce grube, owłosione. Ubrany był w dżinsowe spodnie i pod koszulek zelany. Drugi potencjalny napastnik był młodszy. To mężczyzna w wieku około 25 lat, 175 cm wzrostu, krępa budowa ciała był umięśniony twarz owalna włosy krótkie, zadbane, zaczesane do góry. Ubrany był w spodnie, kurtkę dżinsową, a pod nią miał białą koszulę. Sprawcy prawdopodobnie poruszali się czerwonym samochodem. Przypominającym Cento. miał białe tablice rejestracyjne. Takie auto stojące w niedalekiej odległości od dyskoteki widzieli jej uczestnicy. Ktoś miał w nim siedzieć i obserwować? Według świadków siedział tam mężczyzna o bardzo mocnych, wręcz małpich rysach twarzy. Czy kierowca udał się za Ewą, gdy ta samotnie opuściła budynek? Część z uczestników imprezy. Uważała, że dziewczyna mogła wsiąść do tego auta, ale nikt tego nie widział. Zresztą, relacje imprezowiczów znacznie się od siebie różniły. Zdaniem części z nich, Ewa przez cały czas stała pod ścianą, inni natomiast twierdzili, że nie schodziła z parkietu, a część nawet jej nie widziała. Ale to normalne przy dużej imprezie, zwłaszcza gdy w grę wchodził alkohol. Trzeba przyznać, że opis potencjalnych sprawców był bardzo dokładny. Jeśli mieszkali w okolicy, to nie powinno być problemu ze znalezieniem ich. Okazało się jednak inaczej. Po tamtych wydarzeniach ludzie z okolicy przez długi czas nie potrafili normalnie żyć. Wielu rodziców nie pozwalało wychodzić dzieciom po zmroku. Znacznie mniej młodzieży przez jakiś czas uczęszczało na lokalne imprezy. Pomimo wielu zebranych śladów, pomimo setek przesłuchanych osób, nie udało się wskazać potencjalnych sprawców tej makabrycznej zbrodni. Jakiś czas później śledztwo zostało zawieszone. Potem wrócili do niej inni śledczy, ale im również nie udawało się rozwiązać tej sprawy. Matka Ewy walczyła o to, by nie porzucać śledztwa i nadal szukać zabójców jej córki. Jej działanie przynosiło efekty. Sprawa była wielokrotnie wznawiana, ale mimo tego do przełomu nie dochodziło przez kolejne lata. Ojciec dziewczyny nie potrafił się otrząsnąć po tej tragedii. Nie był w stanie uczestniczyć w dalszym śledztwie. Kontakt z prokuraturą utrzymywała jego żona, matka Ewy. Ona też utrzymywała kontakt z mediami. Mężczyzna kompletnie się wycofał. Matka Zapytana o to, czy tamtej nocy umarła cząstka niej, odpowiedziała, że ona wtedy umarła razem zewą. Powiedziała tak: To moja róża, a ja do końca życia będę chodzić po ciernia. W ciągu kolejnych lat do udziału w zbrodni przyznało się kilku więźniów. Każdy z nich został skonfrontowany z wiedzą operacyjną, gdy przeprowadzano wizję lokalną z ich udziałem. Okazywało się, że nie posiadali wiedzy, jaką powinien posiadać sprawca. Wygląda na to, że po prostu chcieli na chwilę zabłysnąć, albo nudzili się i w ten sposób chcieli zaczerpnąć trochę świeżego powietrza. Sprawa kilka razy była przedstawiana w programie 997, ale te publikacje nie pozwoliły na przybliżenie się do ustalenia sprawców. Po latach. Ludzie z okolicy wrócili do normalności, ale historię Ewy, rodzice, przez lata wskazywali jako przestrogę dla swoich dzieci, by nie chodziły nigdzie same, a już zwłaszcza gdy zapada zmrok. W 2009 roku do prokuratury trafiło zdjęcie przesłane przez anonimowego autora. Na nim widniały sylwetki dwóch mężczyzn. To mieszkańcy z Bylutowa. Zdaniem autora byli to zabójcy Ewy. Pobrano od nich ślady DNA, jednak te wykluczały ich jako sprawców. W 2010 roku, gdy od zabójstwa minęło 17 lat, sprawą zainteresowali się funkcjonariusze z Wrocławskiego Archiwum IX. Liczono, że ich zaangażowanie i znacznie większe możliwości niż przed laty. Pozwolą w końcu ustalić winnych tej zbrodni. Policjanci z archiwum MIX spojrzeli na sprawę świeżym okiem. Zdaniem nowych śledczych ci w latach 90. poszli złym tropem. Przekonywali, że są bliscy ustalenia sprawców, a tamci nie mogą spać spokojnie. Badano wiele wątków. Starano się odtworzyć ostatnie sekundy życia Ewy. Ponownie przesłuchiwano wszystkich świadków. Wszystkich, do których oczywiście udało się dotrzeć po tylu latach. Niestety, czas sprawił, że wielu z nich nie pamiętało już nic z tamtych wydarzeń. Jednak podczas przesłuchiwań zabezpieczano ślady DNA przesłuchiwanych, zostawianych przez nich na szklance z wodą czy filiżance z kawą. To właśnie było głównym celem śledczych. Liczono, że ktoś nieświadomie zostawi swój ślad który pozwoli go połączyć ze zbrodnią sprzed lat. Jednak żadna z zabezpieczonych próbek nie zgadzała się z tymi zabezpieczonymi na ubraniach ofiary. Wyglądało zatem na to, że przez te wszystkie lata szukano w kręgu osób, wśród których nie było zabójcy. Trzeba było spojrzeć na sprawę z szerszej perspektywy. Należało się przyjrzeć ludziom w przeszłości karanym za różne przestępstwa. A już zwłaszcza tym skazywanym za przestępstwa seksualne. Bo czy ktoś, kto dopuścił się takich rzeczy i nie został ukarany, potrafiłby się powstrzymać przed kolejnymi napaściami? W 2011 roku do sprawy wrócili reporterzy programu Interwencja wypowiadała się w nim jedna z mieszkanek z okolicy. Nie wierzyła, że jeszcze uda się dopaść sprawców jej zdaniem zabójca wyjechał z Polski i siedzi za granicą. Pomimo zaangażowania funkcjonariuszy z Archiwum X nie dochodziło do przełomu przez kolejne lata. Ten jednak nastąpił w 2015 roku. Wtedy to, w listopadzie, a dokładnie 2 listopada, w godzinach popołudniowych zatrzymano we własnym domu 41-letniego Janagie. Mieszkańca wsi Radłówka nieopodal Złotoryi. Wpaść na jego trop pozwoliło wykorzystanie nowoczesnych metod analizy DNA, o których śledczy przed dwiema dekadami nawet nie mogli marzyć. Gdy do jego drzwi zapukali policjanci, był w kompletnym szoku. Nie spodziewał się, że kiedyś śledczy wpadną na jego trop. Mieszkał zaledwie kilka kilometrów od miejsca, w którym zginęła Ewa. Jan pochodził z rodziny alkoholiku. Największym autorytetem w jego życiu cieszyła się jego despotyczna matka. On sam też dużo pił. W przeszłości był żonaty. Żona jednak wyprowadziła się i wzięła z nim rozwód. Podczas małżeństwa nie traktował jej dobrze. Dopuszczał się względem niej przemocy. Zdaniem jego teścia traktował ją jak pomoc domową. W trakcie przesłuchania mężczyzna Przyznał się do gwałtu, ale nie do zabójstwa. Wiedział, że materiał dowodowy nie pozwoli mu się wykpić z tego pierwszego. Twierdził, że gdy się już zaspokoił, zostawił ewe żywą. Został zatrzymany w areszcie tymczasowym. Co ciekawe, sam Jan do tej pory nie pojawił się w obszarze zainteresowania śledczych. Jego nazwisko nie padło ani razu w 26 tomach akt sprawy. Śledczy wpadli na jego trop, ponieważ uznali, że w pierwotnym śledztwie sprawdzano osoby niewinne. Wobec tego zdecydowano się zwrócić uwagę na mężczyzn z okolicy, którzy jak dotąd nie byli brani pod uwagę w śledztwie mężczyzn, którzy w jakiś sposób zwracali na siebie uwagę sąsiadu. Ktoś, kto dopuścił się takiego czynu, musiał ukazywać swoje zwyrodniałe preferencje. Tym samym ustalono, że zdaniem sąsiadów Jan G. miał w zwyczaju kopulować ze zwierzętami. Nikt nie złapał go za rękę, ale mówiło się o tym głośno. Sąsiedzi zamykali stodoły i obory, chcąc uchronić swoje zwierzęta przed zwyrodnialcem. Nazywano go kozojecą. O jego nietypowych skłonnościach wiedziała jego żona. Policjanci uznali, że to może być to. Zdobyli próbki DNA Jana G. Przeprowadzono analizę, która dała potwierdzenie. To jego DNA znajdowało się na ciele ofiary. Mężczyzna został oskarżony o to, że brał udział w zabójstwie sprzed 22 lat. Miał wówczas zaledwie 19 lat. Matka Ewy która przez te wszystkie lata walczyła o to, by prawda wyszła na jaw, odczuła ogromną radość, gdy usłyszała o zatrzymaniu Jana G. Była wdzięczna funkcjonariuszom archiwum X, że nie spisali tej sprawy na straty. Jej radość mieszała się jednak ze smutkiem, ponieważ wiedziała, że ponownie będzie musiała przeżywać tragedię sprzed wielu lat. Jak dotąd Jan był karany za napady. Włamania jazdę samochodem pod wpływem alkoholu, a także za składanie fałszywych zeznań. Pomimo iż miał dopuścić się okropnej zbrodni w młodym wieku, to przez kolejne lata innej miał nie popełnić. Przynajmniej żadnej takiej mu nie przypisano. Być może wystarczało mu zaspokajanie się ze zwierzętami, nie miał dobrej opinii wśród sąsiadów, ale nikt z nich. Nie podejrzewał go o aż tak okrutny czyn. Nie miał stałej pracy, utrzymywał się głównie z prac dorywczych. Prokuratura oskarżyła Jana G. o gwałt i zabójstwo ze szczególnym okrucieństwem. Prokuratura żądała dla oskarżonego nawet dożywotniego pozbawienia wolności, choć w momencie popełniania zbrodni nie było takiej kary w polskim wymiarze sprawiedliwości. Okazało się, że zatrzymany nawet nie znał Ewy, była przypadkową ofiarą. Miała po prostu pecha znaleźć się na jego drodze. Za zgodą rodziny, po latach, przeprowadzono ekshumację ciała, by sprawdzić, czy uda się znaleźć jakieś ślady, które mogli wcześniej przeoczyć śledczy. Dziennikarze interwencji dotarli do rodziny Jana, jego ojciec. Mówił, że nie wierzy w to, by jego syn stał za tą zbrodnią. Potem jednak dodał, że w tych czasach to nic nie wiadomo. Jego zdaniem przez te wszystkie lata nie dał po sobie znać, by dopuścił się czegoś takiego. Nigdy nie odezwał się nawet słowem na ten temat. Czy tak naprawdę było, tego się już nie dowiemy. Proces ruszył we wrześniu 2016 roku. Sprawa toczyła się przed Sądem Okręgowym w Jeleniej Górze. Rodzina Ewy, ale i sam oskarżony, prosili o to, by proces odbywał się za zamkniętymi drzwiami. Sąd podzielił to zdanie i proces toczył się za zamkniętymi drzwiami bez udziału mediów. Mężczyzna przez cały jego czas nie przyznawał się do pozbawienia życia Ewy. Przez większość czasu siedział na sali rozpraw ze zwieszoną głową. Wyrok w tej sprawie zapadł w lutym 2017 roku. Sąd nie uwierzył w jego wyjaśnienia. Wobec zebranego materiału dowodowego uznał oskarżonego winnym stawianych mu zarzutów. Skazał go jednak tylko za zabójstwo, gdyż gwałt przedawnił się. Jan G. Został skazany na dożywotnie pozbawienie wolności. Uzasadnienie tego wyroku zostało utajnione. Obrona się od niego odwołała. W sądzie apelacyjnym złagodzono wymiar kary do 25 lat pozbawienia wolności. Sąd stwierdził, że oskarżony powinien odpowiadać na podstawie obowiązujących w 1993 roku przepisów a te. Nie przewidywały kary dożywotniego pozbawienia wolności. Ten wyrok był już prawomocny. Tym samym Jan G. będzie musiał spędzić za swój czyn wiele lat za kratami. Co mnie w tej sprawie zastanawia? To, że przez kilkanaście lat powtarzano wersję o tym, że sprawców było dwóch. Zatrzymano jednego i właściwie od tamtego czasu nie wspominano już o drugim. Czy był to błąd w pierwotnych ustaleniach? Czy po prostu zrezygnowano z szukania drugiego oprawcy? Na jakiej podstawie powstały dwa portrety pamięciowe, które, jak się okazało, nie miały zbyt wiele wspólnego z prawdą? Brak też informacji, czy w czerwonym aucie siedział faktycznie Jan, czy człowiek w nim siedzący nie miał nic wspólnego ze sprawą. Pomimo rozwiązania tej sprawy, nadal pojawia się wiele znaków zapytania. Sam Jan. Przyznał się do kpałtu i nie wspominał o nikim innym. Czy to możliwe, że miał wspólnika, którego nie wydał? Dzisiaj, po dyskotece, w której ostatnie chwile w życiu spędziła Ewa, nie ma już ani śladu. Nie zachował się nawet sam budynek. To potwornie smutna historia i oczywiście, opracowując ją, odczuwałem głównie smutek i gniew. Jednak jest w niej coś, co pozwala mi się uśmiechnąć. To świadomość, że po 22 latach udało się zatrzymać człowieka odpowiedzialnego za tę zbrodnię. Jednocześnie wyobrażam sobie ten strach, który pojawia się u innych, jak dotąd niezłapanych sprawców, gdy słyszą czy czytają o takich historiach jak ta. Ten strach powinien im towarzyszyć każdego dnia, a w końcu powinna ich dosięgnąć wszystkich sprawiedliwość. I oby tak właśnie było. Dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Dziękuję Beacie za polecenie tej historii. Jeśli wy macie jakiś temat, o którym chcielibyście usłyszeć, to piszcie. Dzięki za dzisiaj i do usłyszenia.